Witajcie, moi drodzy, w nowym dniu. Właśnie opuszczamy Grodzisk Wielkopolski. Bardzo nam tutaj było miło gościć się w Grodzisku. Jedziemy teraz dalej na południe, w stronę Leszna. Bo to właśnie w Lesznie jest taki sklep, w którym sprzedają przyczepy kempingowe. Jedziemy, chcemy, mamy taki jeden model upatrzony, do którego chcielibyśmy się przymierzyć całą rodzinką. Także 40 parę minut tylko trasy stąd i będziemy się przymierzać do przyczepki. Także zobaczcie, jak to będzie wyglądało. A na tą chwilę piękne słoneczko, chmurki, bardzo zielono. Po prostu lato w pełni. Bocian nawet w gnieździe jest. Po prostu piękny dzień przed nami. Ruszamy w dalszą podróż. Pozostańcie z nami w tym odcinku. No i dotarliśmy do Leszna. Szukamy firmy Everest, która jest dystrybutorem przyczep kempingowych. No i Google Maps nam pokazało, dotarłeś do celu, no ale nie ma tej firmy, także jeździmy teraz tutaj w okolicach ulicy chyba Lotniczej albo Lotników. I jest osiedle domków jednorodzinnych i ani jednej przyczepy nie widać. Że wracamy na główną drogę, przejedziemy się jeszcze dalej, zobaczymy, może to znajdziemy. No ciężko ukryć plac z przyczepami po prostu. Myślimy, że znajdziemy go tak po prostu z drogi, ale nie ma.
Okay, udało się znaleźć. Wjazd do firmy jest od głównej ulicy. Ulica się nazywa Szybowników. I od tej ulicy się wjeżdża do sklepu z przyczepami kempingowymi, a Google Maps nam pokazało, że od takiej bocznej drogi, przecznicy się wjeżdża. Także teraz trzeba tu nawinąć na jednym rondzie, na drugim rondzie i się wjeżdża w taką, tutaj po prawej stronie widać taką z polbruku boczną uliczkę. No, tutaj taki jest wjazd między dwoma rondami na głównej drodze. Czyli w sumie przed, jak będzie Wam pokazywało dojazd do tej firmy, to zanim w ogóle pokaże, że dotarliście do celu, to wcześniej trzeba w prawo skręcić na taką równoległą do asfaltowej drogę.
To nie chcesz tam
Okej, i teraz tutaj mamy parking. To
To nie chcesz tam wpłynąć.
okej.
Parking i tutaj o.
A ty ma tu siedzenie, ja nie mogę. Mama.
To zaraz Ci pomogę.
O, i po prawej stronie jest. Jesteśmy.
No i moi drodzy, udało się, dotarliśmy. Udało się zaparkować. Jest fajny parking przed budynkiem, firma Everest w Lesznie. O, proszę bardzo. Piękne słoneczko, że zaraz idziemy oglądać przyczepy. No to podpowiem, że interesuje nas przyczepa Niewiadów tak naprawdę, bo jest taka w miarę kompaktowa, ale zaraz będzie więcej szczegółów. Wysiadamy z auta. To moi drodzy, jesteśmy w firmie Everest. Pokażemy Wam teraz takie w sumie trzy główne przyczepy, które nas interesują. Są polskiej produkcji. Zaczniemy w sumie od takiej największej. O, to jest to cudo. Zaczynamy od Bakisty. Bakista z przyłączem na gaz, na dwie butle. No i ta przyczepa, ona tutaj jest dosyć duża i bardzo fajne ma rozwiązanie, bo ma hejka, już dziewczyny tutaj siedzą.
Hejka!
Tutaj mamy dwa, czyli łóżko piętrowe.
Hejka!
Mieliśmy takie rozwiązanie w ostatnim kamperze.
Hejka! No, słyszą.
Hejka, tak, widzimy Was. I tutaj możemy, każde z dzieci może sobie śpiących zasłonić, mieć taki kącik dla siebie.
Jeszcze plusem jest to w tej przyczepie, w sensie w sumie w dwóch, bo tutaj jest na dole jest okienko, a w kamperze, który mieliśmy kiedyś, nie było tego okienka na dole.
Tak, było tylko jedno takie duże okno, a tu mamy dwa osobne okienka, są lampeczki.
Takie małe. Ale jest fajne.
Tak.
Małe takie wody.
Jest łazienka. Łazienka taka z prysznicem i z taką umywaleczką bez odpływu, czyli tak to się potem przesuwa, to się woda zlewa. Tutaj mamy prysznic.
Szafeczka, bardzo fajna, duża szafka. Zwróćcie uwagę. I teraz co mamy? Okienko. Kibelek firmy Thetford z zestawem całym akcesoriów. Tu chyba jest lampka. No nie mamy akumulatora podłączonego. No i łóżko, duże łóżko. To chyba ma szerokość może z 1,40 m. No i jak tutaj się to składa w stolik. Do tego u góry szafeczki. Oprócz tego, o, pojemna szafa. Wow, ta szafa naprawdę jest duża. Szafa i na dole pewnie będzie... A, myślałem, że tu będzie coś więcej, to jest po prostu zabudowane nad kole. I jeszcze jedna szafka. Z tej strony umywalka Dometic, kuchenka dwupalnikowa z iskrownikiem, nawet tu jest iskrowniczek.
Stój, zobacz na mnie.
Zaraz przyjdę do ciebie.
Hej, tata.
Lodóweczka
Hej, tata.
z zamrażarką.
Tata.
Fajnie.
Hej, tata.
Hej, co chcesz jeszcze nam pokazać? Pokaż tutaj, co zamkniemy drzwi od łazienki.
Chcę pokazać okno.
Okno.
Takie fajne.
Tak, ty się cieszysz z tego okna. W poprzednim kamperze nie było takiego okna.
No.
Tak.
Ale i to ja bym chciała tą kupić tą.
Ty byś chciała tą kupić. I pod spodem jeszcze mamy schowek.
I to.
Pod tymi łóżkami jeszcze jest nawet pewnie duży, no bo to co łóżko u góry.
Pokaż.
Na wysokość, nie wiem, może ze 30 cm.
Pokaż.
Tak, tam trzeba podnieść materac i będzie lepiej widać.
Pokaż.
Tu jest jeszcze jeden schowek. Fajna, fajna przyczepa. Waży 1000 kg.
Coś tam jest.
Tam są tylko kartki papieru. Tam po prostu można sobie schować jakąś pościel. Jest drabinka w zestawie, okno, dwa okna dachowe,
Tam jest dla mojego
moskitiera albo takie pełne zaciemnienie. A i taki system jak zawsze tutaj się naciska. Można okno otworzyć sobie. O, do góry całkiem zamknąć i zatrząsnąć.
To by nie było nigdy na tym.
Okej, dobra. To idziemy teraz, zobaczymy. Nie skacz, Julia. Idziemy teraz, zobaczymy drugą przyczepę. Zaraz wam powiem. Ta przyczepa kosztuje 60 tysięcy brutto, ale w cenie nie ma ogrzewania. Jeżeli chcielibyście mieć ogrzewanie, to dodatkowo płatne 2000 zł. Tutaj pan z firmy Everest powiedział, że oni to są w stanie oczywiście zamontować. I do wyboru. Albo jeżeli chcecie spać na dzikusa, to macie możliwość webasto gazowe, albo jeżeli na kempingach, no to elektryczne.
Jak wam się podoba ta przyczepa?
Mega fajnie.
Ta jest mega fajna, tak?
Tak, to jest moja ulubiona, to jest mój faworyt. I robię bransoletki, bo jedziemy dzisiaj do cioci i do wujka.
Pokaż. Okej, dobra.
Na wieś.
No to zabieraj to, żeby to nie zostało.
A no tak.
Idziemy oglądać drugą przyczepę. Przyczepa, ona jest markowana jako produkt firmy Everest, ale on to jest Niewiadów. Nazywa się, a to była tamta, przepraszam. Everest Lazur, ale jest też tabliczka Niewiadów. O, to jest ta przyczepa, którą tak pokazywaliśmy. I ona kosztuje 60 tysięcy złotych, 59 dokładnie. O, prezentuje się mniej więcej tak. No cena jak za nową przyczepę, no to naprawdę dobra. No wiadomo, jeżeli ktoś by chciał to ogrzewanie, no to trzeba doliczyć to koszty ogrzewania. Teraz następna przyczepa to będzie takie też duża przyczepa Niewiadów. Ona kosztuje 69 tysięcy i wygląda o tak. Już ma bakistę zabudowaną w bryłę, a i układ. I tu mamy tą przyczepkę Niewiadów. Też ma w takim samym miejscu łóżka piętrowe. Tu jest toaleta. No to praktycznie to samo, co było przed chwilą w tamtej. Tu jest różnica, że tu jest od razu w tej szafce, w której tam były, na dole były szafki, to tutaj mamy już od razu strumy piecyk. O. Tak naprawdę bardzo, bardzo podobna przyczepa do tamtej poprzedniej. No tutaj widać, że teraz tu mamy takie ścięcie, no bo przyczepa jest bardziej obła. Ale fajna, też mi się podoba. I ta kosztuje 59 tysięcy. Jest to 10 tysięcy droższa od tej N.
Od tamtej.
I od tamtej, bo tamte dwie, to zaraz pokażemy, czyli tą taką N Sport, też z piętrowym łóżkiem, taką malutką, ona kosztuje 59, ta poprzednia kosztowała 59, a ta kosztuje 69. No w cenie mamy tą trumę.
Mhm.
No i też no ładnie, ładnie to wszystko się prezentuje, nie? Te obicia.
Mhm.
Toaleta jest praktycznie taka sama.
Tylko w tamtej jest chyba łóżko większe, nie?
Okna.
Tam.
Wydaje mi się, że nie jest większe, bo tutaj też była szafka.
Ale no ja nie wiem.
Wydaje mi się, że jest takie samo łóżko.
Trzeba było zmierzyć.
Bo tutaj była szafa i było na dole, tylko zamiast...
Szafka, ja wiem.
Tak, i na dole też była szafka, a tutaj teraz mamy...
A to łóżko, bo potem pan mówił, że tam jest większe to łóżko.
Tak?
Mhm.
No to może tak być.
Że przez to, że ona jest prosta jakby, nie? No jest więcej tych szafek, bo tam są przez to, że ona jest prosta, to tam nad oknem są szafki jeszcze, nie?
A, to może... A, no tak.
To jest mniej szafek.
No okej, dobra, to jeszcze pokażemy tą N-kę. Mojego faworyta. <laughs> Niestety tylko mojego faworyta, bo to jest najmniejsza przyczepa. No, minimaliści w tej rodzinie są w mniejszości niestety.
No i tutaj jest ta najmniejsza przyczepa z Niewiadowa. Ona tyle jest ciekawa, że ma z tyłu drzwi. Nietypowe jak dla przyczep. Zobaczymy jeszcze z przodu wygląda. Z przodu. O. Z przodu też jest taka ścięta, bardziej aerodynamiczna. Tu ma bakistę, ma zamkniętą. Zaczep Alko. Okej, dobra, zobaczymy, jak to w środku wygląda. Ona jest naprawdę malutka, ta przyczepa to jest do 750 kg. Tak naprawdę dla rodziny z dwójką małych dzieci. My mamy trójkę, ale dla chcącego nic trudnego. No tutaj to łóżko, zobaczcie, jest małe. Tutaj tak naprawdę dwie osoby i tyle. Ale mamy jeszcze dwa łóżka. Tutaj ta nasza średnia córka Ola się mieści spokojnie. Hania już oczywiście nie. No i jeszcze jest jedno, czyli mam dwa łóżka jedno łóżko piętrowe dla dwójki dzieci i takie jedno łóżko. I oprócz tego, no taki zestaw, czyli mamy umywalkę z dwoma palnikami. I to jest hit, łazienka. W takiej małej przyczepie jest łazienka, zobaczcie. Jest taka sama jak w tamtych. Też umywalka taka, w której wodę się zlewa, podnosząc ją do góry. Co tu jest? A, tu jest dostęp do różnych rzeczy takich serwisowych, jest toaleta i brodzik. Można od biedy wziąć sobie prysznic. Małe okienko. Ok. Tak to wygląda. No i teraz zobaczymy, co dalej. Okna są takie same we wszystkich przyczepach. Tutaj mamy jedno okienko. I ta kosztuje 59 tysięcy złotych, czyli tak naprawdę ta najmniejsza Niewiadów i ta duża, też produkowana przez Niewiadów pod marką Everest, kosztuje tyle samo. I tutaj chyba też nie ma ogrzewania, prawda, Ania?
Nie ma.
Nie ma.
A w tej nie byliśmy.
No tak patrzyliśmy, ale tutaj to jest miejsce dla dwóch dorosłych osób na tym łóżku. Już Julcia z nami tutaj się nie zmieści.
Ja chciałam z mamą.
No.
Szkoda, bo taka fajna, mała, kompaktowa.
Ja chciałam z mamą.
Może będę spał na podłodze. <laughs> Jest dużo miejsca jeszcze na podłodze. Będę sobie karimatę albo w przeciągu.
Montażu.
Albo lepiej, będę spał w samochodzie. <laughs> Za kierownicą. Dobra.
A może...
Ej, tutaj, moi drodzy, jeszcze mamy taką... Pan pokazał nam własnej produkcji przyczepy. To firma Everest produkuje. O, taka przyczepa w prostym kształcie. Ona jest o tyle fajnie, że jest wąska i jedzie jakby w ślad za samochodem, nie wystaje. O, to jest jego, prostota jest jej ogromną zaletą i ona jest praktycznie taka sama, takiej samej długości jak ta przyczepa najmniejsza niewiadowa, czyli ma 4 metry plus dyszel. I tutaj firma Everest może dla Was zrobić zabudowę, jaką byście sobie chcieli. Tu na przykład już przyczepa jest dla klienta, zobaczcie, z prysznicem i z aneksem kuchennym, są szafeczki i rozkładane łóżka. O. Jest zabudowa, tam na dole jest ogrzewanie. Jest nawet przyczepa przystosowana do montażu jeszcze namiotu dachowego. Także takie rzeczy też na zamówienie możecie tutaj sobie zrobić. O. I całość się prezentuje tak. Ona wygląda trochę jak taka przyczepa dostawcza, dwuosiowa. Oprócz tego są jeszcze takie, tutaj jeszcze pokażę Wam. Tutaj jest Everest Beach i też ona już jest dla klienta wykonana. Widać, że jest markiza już zamontowana, solar na dachu. I tak samo jak w przypadku tamtej przyczepy, tu wejście jest od tyłu. I zobaczcie sobie. O. Prysznic, zabudowa kuchenna, do tego dalej są łóżka składane, na dole są szafki plus ogrzewanie, okno dachowe. I taki zestaw no wychodzi trochę taniej niż ta przyczepa, nawet ta najtańsza z Niewiadowa, bo ona gdzieś około 35 tysięcy kosztuje. O, takie coś naprawdę nie wygląda to źle. Te naklejki też robią taką swoją robotę. No nie przypomina to takiej prostej przyczepy, przez to, że tutaj jest tutaj to zaokrąglenie, dyszel, o nawet są stojaki na rowery. Także tutaj, jeżeli ktoś z Was ma jakiś taki swój pomysł na przyczepę, to warto przyjechać. Tutaj pan właściciel jest bardzo pomocny, pomaga, podpowiada. Możecie sobie wymyśleć, co byście chcieli i oni dla Was to wykonają. No i moi drodzy, jesteśmy po wizycie w firmie Everest w Lesznie. Bardzo kompetentny pan, to właściciel. Przy okazji bardzo serdecznie pozdrawiamy. No wybór jest przeogromny, bo oprócz tych przyczepek Niewiadów, o których tam wam pokazywałem, te dwie przyczepy Niewiadowa, to jeszcze są też produkty z marki Everest. To są takie przyczepy, jak widzieliście, zabudowane na takich prostych przyczepach z prostymi ścianami.
I już teraz nie wiemy sami. Myśleliśmy, że zawęzimy sobie wybór do dwóch przyczep, a teraz się okazało, że będziemy mogli, my mamy wybór między w sumie pięcioma przyczepami.
Bardziej.
Także mamy foldery. Będziemy oglądać jeszcze, jak wrócimy do domu i się zastanawiać. Tym bardziej, że możemy sobie zrobić przyczepę taką, jaką byśmy sobie sami chcieli. Czyli może, nie wiem, z łóżkami piętrowymi, jakimiś innymi niż wszyscy. Zastanawiamy się teraz nad tym. Także wyjechaliśmy, jedziemy teraz jeszcze w następne miejsce. Także zostańcie z nami. Zaraz będzie dalej bardzo, bardzo ciekawie. Jeszcze, moi drodzy, takie jedno pytanko, ponieważ mamy tutaj duży dylemat, jeżeli chodzi o tą przyczepę. Może ktoś z Was będzie wiedział, ponieważ my jeździmy Dacią Jogger, to jest Dacia z 2024 roku. Ma silnik 1.0 benzynowy z turbo, ten chyba 115 koni. Czy ktoś z Was ma doświadczenie z ciąganiem chociażby nawet przyczepy lekkiej, jakąkolwiek Dacią z tym silnikiem? Wiem, że te silniki tam są montowane jeszcze i w Daci Sandero, i w Daci Duster. Po prostu ja się boję tego, że ten silnik jest po prostu trochę za mały, żeby jeszcze ciągnąć przyczepkę kempingową tym samochodem. Więc jeżeli ktoś z Was ma jakieś doświadczenie, to bardzo proszę o jakąś podpowiedź w komentarzu. Chciałem od razu jeszcze podziękować Wam za oglądanie tego odcinka, za bycie z nami. Jeżeli Wam się podobało, to prosimy o łapkę w górę, o pozostawienie subskrypcji dla takiego kanału jak nasz, to jest bardzo ważne. Wszelkie komentarze jak najbardziej są też mile widziane. Także jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękujemy za oglądanie. Pozdrawiamy Was i do zobaczenia w następnym odcinku.